Cześć, w dzisiejszym odcinku pierwszym majowym znowu wracam do McDonald's i, i oceniam burger ukraiński, cena szesnaście dziewięćdziesiąt za burgera. Czy jest smaczny, czy to hit, czy kit? Yy, już opowiadam. Yy, po pierwsze, yy, byłem zdziwiony, że bułka była z ciemnego pieczywa. Yy, ja nie lubię ciemnego pieczywa, ale ta mi smakowała, yy, więc yy, byłem mile zaskoczony. Yy, po drugie, yy, kanapka jest yy, dość yy, ładnie wyglądająca, jak na burgera. To prezentuje się całkiem nieźle i mm, muszę powiedzieć, że też byłem miło zaskoczony. I to tyle, co by było z dobrych rzeczy, bo sama kanapka ma y, smak słaby, y, w tym sensie, że ma neutralny taki smak, bardziej cząstkowy i, i czuć y, fryturę, czyli tłuszcz. Więc jak lubisz połączenie tych dwóch rzeczy, czosnku z musztardą, bo takie są sosy, z odrobiną frytury, tłuszczu, to, to będzie Ci ta kanapka smakować, bo muszę powiedzieć, że kanapka w smaku nie jest zła, natomiast no, wyczuwalne są tutaj, ja nie przepadam za czosnkiem w połączeniu z musztardą, ani kotlet jest nasączony fryturą, po prostu jak jemy, to po prostu czujemy ten tłuszcz. Reszta składników jest mało wyczuwalna, czyli pomidor, ser i bekon. Jest, ta kanapka jest neutralna. Generalnie powinna wszystkim smakować, bo jest neutralna w smaku, czyli nie ma określonego smaku. No, jeżeli lubisz smak czosnku, to, to będzie Ci ta kanapka smakować, bo ten smak jest najbardziej wyczuwalny. Kurczak z słabej jakości. Uważam, że McChicken kiedyś był z majonezem i z sałatą. Był to kurczak lepszej jakości, po prostu ten burger był lepszej jakości i to mi bardziej smakowało od tej kanapki. Kanapkę oceniam w skali od zera do dziesięciu na siódemkę, więc no, jest to więcej niż średnia, średnia jest sześć, czyli jakiś tam plus ma ta kanapka. No, jest na pewno inna smaku niż wszystkie inne burgery, więc choćby z ciekawości warto zamówić tą kanapkę.
Natomiast czy ja już drugi raz ją zamówię? Raczej nie. Z tego względu, że ta kanapka po prostu no, nie ma określonego smaku, a ja za czosnkiem nie przepadam w połączeniu z musztardą i z tłuszczem. Także spróbowałem raz. W McDonaldzie pojawiły się nowe lody i szejki o smaku mango. Jak będzie okazja, to może w następnym odcinku zarecenzuję właśnie smak mango, czyli deserów w McDonaldzie. Życzę Wam miłej majówki. Jeżeli to oglądacie, to Wam życzę miłej majówki, bo pogoda się trafiła idealna. Do usłyszenia, hej, w następnych odcinkach.